No witam. Robię aktualizację mojego ogrodu. Dzisiaj mamy 10 sierpnia. Wreszcie coś ruszyło. Zaczynamy nagranie od moich kan. Nie mam jakoś dużo gatunków. Mam 8, może 8 gatunków tych większych. Ja lubię te większe kanny, nie kwitnące. Raczej no kwitnących mam parę. No Kleopatrę, no tutaj mamy ładna Kleopatra, czerwona, oddzielona. Też jest bardzo, bardzo fajna. Podoba mi się. Jedna z fajniejszych tych, bardzo ma czerwone te. No ogólnie kwitnie, prawie wszystkie kwitną. No wreszcie coś się zaczęło dziać, ale wietrzysko mamy. No, pasjoki, które mi nie rosną, później coś powiem parę słów o nich. Maurelasa sobie tu wsadziłem, bardzo fajnie, no. Na razie grubas idzie jako pień. Zobaczymy, czy da radę. Moje palmy w donicach oczywiście. A tutaj sobie wsadziłem gigantę z tyłu. Bardzo pozarastały. Kalidorki. Moja juka, która od podstawy ma 3,5 metra. Nie wiem, co w tym roku z nią zrobię. Zobaczymy. Karłatka z przeceny kupiona z tamtego roku. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie rośnie. Bezproblemowa. Nikola. Jedna i druga. No i oczywiście moja monsterka. Też nie wiem, co w tym roku z nią zrobię. Masile, no tu jest 2,80 pod sam sufit. Cały czas fajne liściory wypuszcza. Zobaczcie, jakie duże. Nie wiem. Nie mam na razie koncepcji, gdzie ją wrzucić, żeby przezimowało. W szklarni trochę mi się, bo za duża wilgotność była, trochę zniszczyłem ją, ale odbudowałem. Jest w porządku. A może zmieni właściciela, jakby ktoś chciał, zobaczymy. Oleander też ładnie, ale oczywiście nie zrywam kwiatków wyschniętych, daję radę. Moje palmy w donicach, no powiem wam, że dopiero zaczyna rozwijać liście od wiosny. Kalidorki. Wszystkie mają kwiaty.
A to jest właśnie ta alokazja. Później Wam w szklarni pokażę. Znaczy nie wiem, jak ona się nazywa. Ja ją kupiłem gdzieś z Francji. Ma bardzo duży tutaj tą strzałkę. I ona ma łodygi takie czerwone. Ona była nazwana alokazja czerwona łodyga. Czy coś w tym stylu. Może jak ktoś wie, zna się, może spotkał gdzieś, proszę napisać w komentarzu, jak się nazywa. Później Wam pokażę w szklarni, jak łodygi wyglądają, bo teraz w tej ona jest z tamtego roku, tutaj nie ma tego przebarwienia, ale na młode jest. Moja Dragstar alokazja. Małe, skromne liście, no bo puściła parę kwiatów. Tam ma jeszcze jednego. Nie obcinałem w tym roku, bo stwierdziłem, że no może jak nasiona, ona nie puszcza odrostu wcale. Jak nasiona jakieś będą, może z nasion coś się uda, jakieś sadzoneczki młode, zobaczymy. Dopiero teraz, jak już pokwieć pierwszy większy liść, tak to ani jeden, wszystko tak. No wiadomo, jak alokazje kwitną, czy kolokazje idą w kwiata, nie w liście. Piłka następna, a to jest też gdzieś tam, nie wiem skąd ja to wiem, a z Teneryfy czy skądś nasiona, 5 lat ma. Też nie wiem, jak się to nazywa, może jak ktoś wie w opisie, proszę. Ale ładnie rośnie. Piłka rostrata w donicy, dobrze sobie radzi, nie narzeka. Strelicja. Tam Nikola na tym ładnie, ładnie rosły. Ta coś zmarniała mi przez zimę. Albo przelałem, albo przesuszyłem. Nie wiem, jak to wyszło. No ale teraz trochę odbija. Powycinam, będzie dobrze. Przechodzimy do mojego szpaleru egzotycznego. W tym roku tutaj zawsze wsadziłem Musafolię Grande, wyglądała wysoko, ale w tym roku mówię Kannę Paradise. No zobaczymy, czy da radę. Wszędzie mam gigantek nasadzony. A tutaj to jest chyba alokazja Miami Mask prawdopodobnie. Już nie mogę teraz poznać, czy Sumo, ale Sumo Miami Mask, bo jest pod spodem czerwona. Sumo mam w szklarni. Dosyć fajne rośnie, ale powiem Wam, że ta w gruncie lepiej rośnie niż w szklarni. Faraon jeden tu, malutki, z małej sadzonki, też sobie fajnie radzi. No i moje basioki. Nie wiem, co tu jest, czy tu jest za mokro, wcale mi nie rosną. Nie wiem, za mokro. Następny zaczął mi tu kwitnąć. Ma kwiata z tych większych. Nie wiem, czy mają grzyba, gdzieś tam mają grzyba. No nawet ten z Malezji przywieziony też na jakoś, ale zobaczcie, jest grzyb na tym. Muszę chyba prysnąć.
No i moje gigante. Naprawdę. Jedne z większych, bardzo pięknie wyglądają. Podobają się. No i oczywiście kępa Pinkhina, niezawodna kolokazja. Impansywna strasznie, wszędzie. Już wyrywam, bo wpakuje, coraz dalej wchodzi w ogród. A właśnie może tutaj ktoś wie, co to jest za alokazja. Ona wygląda tak pod spodem, ma czarne takie użylenia. Jak ktoś ma, proszę, w filmach, ładnie rośnie, też ma, daje odrosty fajne. Prawdopodobnie mam od Zdzisława. Pewno dał mi karteczkę, ale gdzieś zginęła. Pozdro, Zdzichu. Tutaj banan. On się nazywa Beliardy czy Multa. No już nie będę zmyślał, ale to chyba no coś takiego, Beliardy czy coś takiego. Fajny, no ale na wietrze co liść wypuści poszarpane, bo on długie liście puszcza. Był w szklarni, no powolutku idzie, no jakoś daje radę. Faraon, następny, większy, fajnie, fajnie tu mu rośnie. A tutaj mam tą kolokazję czarną, nie wiem jak ona tam się nazywa. W tamtym roku była na pierwszym planie, w tym roku coś tu bardzo słabo rośnie. No i oczywiście moja z największych, Emerald Mist. Naprawdę to jest coś pięknego. Zobaczcie, jakie liściory. I co tydzień liścior pakuje. I to duży. W szklarni jest dużo mniejsza. Mam tylko dwie sztuki, bo parę mi się zmarnowało. Ale naprawdę robi robotę. Na następny rok wsadzę dużo więcej po środku, żeby to fajnie wychodziły. Jeszcze większe będą. Jak w gęstwinie rosną dosyć, no ona teraz już ma, nie wiem, z metr jakiś 30-40. No ale jeszcze następny liść, to liść będzie wyższy. Moje Brugmansia Maja, czy jakoś tak. Fajnie kwitnie. Tu już nowe, muszę, nie wiem, sadzone sobie zrobię. Może ktoś będzie potrzebował. Daktylowiec kanaryjski w drewnianej donicy. Nie wiem, ile on ma latek, ale sporo, bo już go kupiłem starego na kółeczkach. Może wrzucę to następny rok grunt na tym poletku swoim, tu co uprawiłem, zobaczymy. A tutaj <clears throat> mam też kalidorkę, ale ona jest w donicy, w dużej donicy i wkopana w ziemię. A tutaj mamy przy stawie zaraz, ona ma cały czas podciąg wody. Nie podlewam, ładnie, ładnie idzie. Tylko powiem Wam, że w tamtym roku, jak była w tej gęstwinie, dużo, dużo wyższa była. Wiadomo, że liście ciągły do słońca. No tutaj też kwitnie oczywiście, zobaczymy, czy da na wysokość, będzie wyższa jak w tamtym roku, czy nie. I jedziemy dalej. Alocasia brisbanensis, coś tutaj jak w tamtym roku. Myślę, że to jest za mokro. Teraz jest popadało, duży poziom wody w stawie. Pewno tu jest podciąg z wodą i dlatego słabo rosną. Chyba ona nie... A czy ona we wodzie też rosła? Przezimuje ich we wodzie jakoś dawa... Nie wiem, nie wiem. Bananowce, coś te małe laski. Muszę je pryskać. Tu mam też następną kolokazję i też nie wiem, co to jest za gatunek. Może ktoś wie. Ma takie zielone te ciemnozielone i też daje odrosty na łodygach. Proszę napisać, to sobie karteczki powkładam i będę wiedział, jak ktoś się zna. A tu jest, o, odrost wygląda tak. Gigantea. No i następna kępeczka Pink China. Tutaj to mamy Sikkimensis. Fajne odrościki daje, powoli sobie radzi. Też tam mam dwa Sikkimensis, co są w kępie, też nie chcą rosnąć. Kleopatra czerwona. Bardzo mi się podoba. Bardzo ma fajne, intensywne kolory. Piękne. A tu też zobaczcie, jak grzyb go złapał. Do pryskania wszystko. A to jest któryś owocujący ze szklarni. Mój szpaler basjoczków z tegorocznego rozsadzenia. Ale zobaczcie w donicy, jakie są grubasy. A tam rosną w szklarni te same, z tego samego wysadzenia i już są cienkie, wysokie. No nie? Następny basjok też coś mu dolega. Do pryskania wszystko. Co tu jeszcze? O, moje tamarillo. No, wreszcie zaczęło liście odbudowywać po przesadzeniu. Widzieliście w jakimś filmiku, jak przesadzałem. Ale już zaczyna kwitnąć. Na jesień proszę pisać ktoś chętny, bo już do drzewa. Albo będzie, ja już nie będę tego tamarillo, i ma dużo owoców nawet. Nie będę tego tamarillo już do szklarni albo nigdzie do utylizacji pójdzie. Jak ktoś może by chciał, pisać. Oddam za darmo. Tylko swój transport. Bardzo duże, ma ile? No ze 3 metry ma. Ale można ścinać, ono i tak na nowych odrostach. Na nowych odrostach daje kwiatki i owoce, to mu wcale nie przeszkadza. Jak będzie ścięte, to da nowy odrost. Dobra. Szkarłatka, która mi już prawie zdychała. Jakiś grzyb ją złapał. Proszę, też niezawodna. Odbudowuje się, coś będzie. Dobra, wchodzimy do szklarni, tylko to jest godzina 11, to strasznie gorąco tutaj jest. Pardon, że jest nieopylone, ale wiadomo. W szklarni mamy 34 stopnie. No tutaj to już banany robią robotę. Temperatura, wilgotność jak w dżungli. Fajnie, fajnie. To są moje malezyjskie, tam na filmikach, co przewoziłem w styczniu, alokazje makrochizy. Proszę, jakie piękne. I tu też jest jakaś alokazja. Tą właśnie, to nie wiem, czy to było w dżungli gdzieś wydrapałem, czy kupowana była. Zobaczcie, takie ma jakby plamki na tym, raczej plamki no, na łodygach. No widzicie, jak to wygląda. Może ktoś się spotkał, może zna nazwę tej alokazji, ale naprawdę widać, że będzie miała potencjał. To bananki, znaczy już nie będę czytał gdzieś, ale to są wszystkie te owocujące. I zobaczcie, wsadziłem mandarynka, moja już zdychała. I wsadziłem ją tutaj w grunt. Grunt jednak robi robotę. Kolorki to naprawdę ciemna zieleń. Nawet ją delikatnie nawożę, znaczy tam delikatnie, no nawożę ją jak banany też nawożę, co tutaj to też ją nawozem podsypuję, ale naprawdę zobaczymy, czy zakwitnie, czy nie. Muszę trochę potasu jej podsypać, bo od potasu zakwitnie. O, a tutaj mamy pewno sumo, bo tam jeszcze w tamtym narożniku to jest chyba drugi odrost Miami Mask, ale to jest sumo. I zobaczymy, jak sobie tu poradzi. No, to nie było za duża sadzonka, bo mi się zmarnowała z małej. A tutaj mam sadzonkę Dragstar, ale to kupiłem drugi raz, gdzieś tam mi się udało na eBayu. I no, i rośnie, w grunt wsadziłem. Zobaczymy, co ona pokaże w gruncie, czy będzie większa, czy nie. Też bananek, ten to tak, no i powolutku rośnie, ale do przodu. Sterlicja wsadzona w grunt. Zobaczymy, czy będzie, da sobie radę w gruncie, czy nie.
No tutaj mam ten, mówię, te maurelaski. Jakby ktoś był chętny, mam do odstąpienia, proszę pisać. A to jest banan od Piotra, kanny w egzotycznym ogrodzie. I on chyba miał od Zbynia go, czy nie wiem. I to jest banan nazwany Turek. Prawdopodobnie chyba z Turcji ktoś z nich przywiózł, owocujący. No zobaczymy, co nam pokaże. Nie, u Zbynia to pewno już owocował, czy nie wiem co, czy nie. Chyba gdzieś coś tam widziałem. Albo może dopiero ma kwiat, zobaczymy, jak u mnie pójdzie. No oczywiście ten jeden to ma potencjał. W tym roku, no nie wiem, miał z 1,20 m. Zobaczcie. Mamy sierpień, 10 sierpnia. 4 metry. Mu brakuje 20, ostatni liść 20 cm, aby dotknął dachu. A na podstawie ma, nie wiem, z 20-30 cm gruby pień. Dobra, przejdziemy dalej, zobaczymy, co tam moja kompozycja. Podejrzałem w Castoramie, no ale 250 zł za te, nie pamiętam jak się to nazywa, te kwiateczki, zrobiłem sobie sam. Następna w gruncie makrochiza, też przywieziona no, z Malezji, sadzona. A to jest właśnie banan, też z dżungli wykopany. I zobaczcie, jak on rośnie tutaj, w tych warunkach, a co było na zewnątrz. Tu nawet stracił już, miał takie plamki, tam mają takie no, przebarwienia. O, nawet jak tu na liściach już utracił. Tylko nie wiem, czy to jest banan, to coś takiego jak basioki, że są niejadalne, dzikie banany, czy to jest banan też jadalny. No ale mi się wydaje, że ten banan to jest trochę wysoki. On pewno będzie pod dach i <laughs> zaraz go śmigło przytnie, dlatego przycinam. Dobra, przechodzimy dalej. Tu już musiałem też podwiązać, bo mi liście kładą. Ten ma bardzo, bardzo duże liściory. Powoli rośnie, ale no zobaczymy. No kurczę, coś tutaj trochę nie w ten czas. Nie przewidziałem tego, no ale no trudno się mówi z tym wiatrakiem. To jest następna właśnie ta lokacja, co mówiłem, też nie znam nazwy, co mówiłem, że tą łodygą czerwoną. Zobaczcie, taką ma łodygę czerwoną. I tu jest w gruncie. Już ten ma konkretny liść. Ona jakby nie kwitła tam, to w tamtym roku miała bardzo konkretny. No, kręci ładnego listu. To też kwitnie, no nie wierzę. A tutaj mamy moją alokazję Portodorę. Co roku wypuszcza z cebuli. Nigdy w donicach zawsze trudno przezimować. Ona musi mieć wysoką temperaturę zimowania do 20 stopni. Ale powiem Wam, że tam mam następną małą, którą obciąłem, wysuszyłem pień i dopiero w marcu wsadziłem go z powrotem. I naprawdę bezproblemowo mi wypuściła i też rośnie. Tylko trochę mniej, chwila, zaraz zobaczymy. O, to jest ona.
I już ładnie też idzie i myślę, że nie ma co się z portorą, żeby zimować. W 15 stopniach ona nie zimuje i wyciągnąć, obciąć, wysuszyć. W marcu wsadzamy, też rośnie. Ten banan kupiony z marketu, Cavendish, chyba zwykły, też ładnie kręci liściora. No i oczywiście moje w gruncie alokazje Brisbamensis. Zobaczcie, one tutaj to naprawdę. Ta jest duża, ma z metr, a tutaj, chwilunia, przejdziemy przez moją dżunglę. A tutaj zobaczcie, z metr 30, 40, ale naprawdę, już jakieś odrosty daje. Pięknie, pięknie tu rosną. Tylko już raz pryskałem, muszę jeszcze przędziorki przeatakowały i to strasznie. Naprawdę, jeszcze dzisiaj muszę prysnąć. Monsterka, wierygata, też w gruncie. No i tu mam też z Malezji, z dżungli, alokazję. Może jak ktoś zna nazwę. Tu jest jedna, tu mam następną. Powoli w gruncie sobie tutaj dają radę. Tu gdzieś z tych musi być też Borneo, no raczej Borneo powiedzmy, no może to nie to, no ale z tych dużych alokazji, na przykład ta, ona też powinna być w miarę duża. No i co dalej? Tu mamy też, to jest kalidorka. Oczywiście muszę pryskać, bo już naprawdę, uho, ho, pajęczaki grasują, ale mam sposób na to. No i co, dobra, mój bananek, jeden z większych. Zobaczymy, co będzie pod koniec sezonu. Pewno tutaj nie przejdę. No dobra. Ogólnie, jak Wam się filmik podobał, łapka w górę. Może ktoś pierwszy raz ogląda, subskrybujcie mój kanał. I co, będę kręcił dalej. Na razie.